Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek z Super Auto Petsów. E, Lecimy sobie kolejną arenkę. Dzisiaj zagramy sobie nową paczką tygodnia i zaczynamy. Co my tutaj mamy? Oposa. Sprzedaż. E, Daj jednemu losowemu zwierzakowi omdlenie w sklepie plus jeden plus jeden. Okej. Kupmy sobie oposa. Kupmy sobie otrzymaj plus jeden plus jeden za sojusznika omdlenie. Okej. Nie wiem, kupmy sobie ciebie. Mm, kupmy sobie ciebie. No nie wiem, zobaczymy. E, przyczajone bakterie. Lećmy. Okej. No, to nie było zbyt dobre. Może to przegrywamy. Nie wiem w sumie, czy bym też i tak nie przegrał. Zapomniałem, że on przecież tak zamienia. Dobra, dajmy tak, zróbmy. I co? I dostaje któryś z was omdlenie? Nie wiem. Temu losowemu zwierzakowi o... A, sklepie omdlenie. A nie ma nikogo w sklepie z omdleniem. Daj zwierzakowi profit borówka, priorytet dla losowemu... A, to już bez sensu. Opos kolejny. Mm, karaluch? Nie. Kolejny opos. Kupmy jeszcze jednego oposa, kupmy ciebie, kupmy... A, ciebie nie chcę. Lecimy do kolejnej rundy. Paradek na początek. No, czytaj po prostu zwierzaki, no. Przegrywamy niestety. Czytaj, co robią zwierzaki, szukaj jakichś kombosów i tyle, no. Patrz też, jak inni grają. Mm. Dajmy sobie na pewno żabę, kupiłbym ciebie, kupiłbym jeszcze jednego. Omdlanie, dobra, kupmy sobie. Mogłem najpierw tych oposów posprzedawać. Trąbki wydajecie, to bez sensu. Eee, dobra, to też bez sensu. Dobra, lećmy do kolejnej rundy. Tak, potem pogramy z widzami. Ała, ale oberwał. Mm, tutaj chyba niestety też przegramy. No nie idzie to, nie idzie. Ewidentnie. Mm, ciebie nie chcę. Nic ciekawego. Nic ciekawego. Nie wiem, połączmy te oposy. Daj sojusznikom obok plus jeden do ataku za każde trzy monety wydane w tej rundzie. Okej, to jest nie najgorsze. Mm, użyj trąbki. Sensu. Kolejny opos. Okej. Mm, no chyba tyle. Zobaczmy. I ty dasz plus trzy plus trzy. Okej.
W porządku, chyba w końcu coś wygramy. Dobra, nareszcie coś wygraliśmy. Dziwnie tak na początku grać z tą paczką. Mm, to jest ciekawe. Możemy trzech od razu kupić. Włączmy sobie ciebie i kupmy sobie ciebie. Bizon, on może być spoko. Dobra, no to chyba lecimy. Mogę zrobić w ten sposób. Bakłażan, daj jednemu profit bakłażan na początku bitwy, wypchnij przeciwnika naprzeciw o jedno miejsce do przodu. Nie. Dobra. Ajajaj. Unlucky, no nie, no. Dobra, to możemy sobie przyspieszyć. No nie, no ale pech, jeden H P mu zostało. Tak to by się chociaż zremisowali. Albo nawet byśmy wygrali. Ale sad. Dobra. Dodajmy sobie może ciebie i kupmy sobie bizona. No i co? Kogoś tutaj trzeba wbić jak najszybciej na trzeci level. Jest opos. Dobra, będziemy mieli oposa na trzecim poziomie. Lećmy. A szczerze nie widzi mi się to. Jest sojusznikiem o najmniejszym zdrowiem plus cztery zdrowia. To jest ciekawe. No remisujemy tutaj. Ale póki co no idzie tragicznie po prostu. Kupujemy kolejnego oposa. Uuu, popsuto sojuszniczą zabawkę, daj sojusznikom obok plus trzy plus trzy. Ale my tutaj nie mamy w ogóle chyba żadnych zwierzaków pod zabawki, takie mam wrażenie. A to jest przywołaj zabawkę. Hmm. Dajmy ciebie, kupmy ciebie. Poszukajmy. Koniec rundy, daj sojusznikowi, sojuszniczemu zwierzakowi z najmniejszym zdrowiem plus cztery zdrowia. To jest też ciekawe. Dałbym sobie ciebie i kupił ciebie. Dajmy plus jeden, plus jeden dla tego oposa, powiedzmy. Dobra. Ajajaj, hipcie się trafił. Dobra. Ale wygrywamy, super. Trzeba tą zabawkę zdobyć jak najszybciej. Wy nie dajecie zabawki. Wy też nie dajecie zabawki. Nic ciekawego. Ale tu, tutaj też nic, nic ciekawego raczej. No nie ma żadnego zwierzaka, kurczę, z zabawką, no. Dobra, możemy kupić kolejnego orangutana. My sobie go. Ale nic tu szczerze ciekawego nie ma, no. Tragedia. Coś tam się boostujemy, ale bardzo powoli. Ała.
No i przegrywamy niestety. Za, za wolno się tutaj boostujemy ewidentnie. Kolejny dudek. Mm. Lis też bez sensu. Po co mi ty, jak nie mam zabawek? Hmm. Ja bym ciebie równie dobrze wymienił tutaj. Orangutana sobie podbijmy. Teraz osiem zdrowia dodaję. Daję sojusznikom plus jeden plus jeden, pod, pod, otrzymaj profit. Okej, to jest ciekawsze. Okej. Ładno. W porządku. Okej, tutaj hituję. No, z tym zdrówkiem to ładnie tutaj ciśniemy. Okej, super. Dodajemy sobie ciebie, cyk. Róbmy tak. Sushi, kupmy sushi. Mm. Temu zwierzakowi trzeba dać jakiś e, profit typu cebulę. Dobra, zatrzymajmy sobie tą cebulę, to damy mu cebulę. Ajajaj. Ale mocarz. Kurde, chyba nie damy rady. No bez szans w ogóle z nim. Mocarny jest ten e, hipopotam. No dobra, to nie było najlepsze. Zagrajmy jeszcze raz. Weźmy tego oposa, weźmy ciebie i weźmy może kaczuszkę. Lećmy do pierwszej rundy. Nazwijmy się naiwne czołgi i lecimy. Okej, trzy żaby. Remisujemy, więc git. To już na pewno lepiej niż porażka ostatnio na początku. Kolejna kaczka. Mm. O, mo można kupić. Kolejny ten. No i kolejna kaczka. Można zrobić tak. I lecimy do kolejnej rundy. W następnej rundzie sobie połączymy te kaczki. Dobra. Wygrywamy sobie tutaj. Pięknie. I to na luzie wygrywamy. Tak, tylko jeden zwierzak, który przywołuje zabawki. Okej, łączymy. Sowa, królik. Tutaj można pograć pod jedzenie, z tego co widziałem. Jest sporo zwierzaków, które łączą się z jedzeniem. E, zrobimy sobie tak, poszukajmy jeszcze czegoś. Weźmy sobie ciebie i lecimy do kolejnej rundy. Okej.
Ale bez sensu, że ma na pierwszym slocie. Kurde. Remisik tutaj. No te karaluchy mocne. Dużo karaluchów. Dobra, łączymy sobie was. Dudek. Tutaj trzydzieści trzy procent ataku i zdrowia najbliższemu zwierzakowi z lewej krawędzi sklepu. Średnie mocno, średnie. Mm, wziąłbym dudka na początek. Wziąłbym mięso z kością na początek. Kupiłbym ciebie i wymienił i czy kupił oposa? Można szczerze wziąć tego oposa, no. Dobra. Okej, tutaj strzelasz. Szkoda, jakby ten umarł. Ajajaj, ale by było. No niestety tutaj przegrywamy. No szkoda, szkoda. Jakby on strzelił, to byśmy wygrali. Zabrakło jednego ataku. Dobra, kolejny oposik weźmy. Dudek. No i ta owca. Chyba nie. Chciałbym czegoś innego. Hmm. Nic ciekawego, nic ciekawego. Co to robi? Przywołanie przeciwnika, zadaj trzy punkty jednemu losowemu przeciwnikowi. To jest fajna kontra, ale aktualnie chyba tego nie potrzebujemy. Lecimy do kolejnej rundy. Oposik dostaje boosta. Okej. Szkoda, znowu na jednym H P został. Ale sad. No peszek trochę. Ja coś mam strasznego pecha ogólnie. Mięso z kością kolejne, raczej nie. Mm, dobra, dajmy jabłko dla ciebie. Babeczka raczej nie potrzebuje. Średni profit, jedzenie celowi, działa raz na bitwę. Hmm. Może sprzedajmy ciebie i wziąłbym ciebie tutaj na drugiego slota może. Poszukajmy czegoś lepszego, weźmy sobie ciebie, weźmy sobie ciebie i weźmy sobie ciebie. Dobra, lecimy. Okej. O, dobra, zabijamy sobie. Dobrze poszło. To już nie mieliśmy co kraść. Dobra, wygrywamy to. Drugi win. Wow. Opos kolejny. Piąty level. Ukradnij jedzenie z prawej krawędzi sklepu. To jest spoko ogólnie. Eee, wziąłbym to za oposa. Hmm. Wziąłem sobie ciebie w takim razie. Weźmiemy do tego teamu jeszcze króliczka. Damy sobie... Dobra, zróbmy tak. I on sobie ukradnie to. Dobra. Jeszcze dostanie zdrowie.
Dobra. Okej. No ale niestety remisujemy. No nie mogę nic wygrać, kurczę, na tej paczce, powiem wam. Dobra, zróbmy tak. To nic ciekawego. Dudek kolejny. Alpaka. Na jednemu losowemu sojusznikowi plus trzy plus trzy za otrzymanie rany. O, jego można ładnie zboostować. Może wywalę sobie ciebie z końca. Kupiłbym sobie ciebie tutaj. No i zaraz będziemy cię boostować. Znajdźmy... A, no tak, jak to wymieniłem, to on dostanie to. Ale w porządku, niech dostanie. Szczerze myślę, że bardziej się to opłaci. Dostajesz dodatkowe zdrowie. Okej. Dobra, zdjął, zdjął go, no tak. O, ukradł jedzenie. Ale to nic mi nie daje, przegrywamy. Okej. Skorpion, czekolada. Czekoladę dałbym tobie od razu. Ciebie bym boostował. Jak najszybciej bym cię wyboostował. Shop. Hmm, tego nie chcę chyba. Dajmy tobie powiedzmy cebulę. Nie no, bez sensu tobie dawać cebulę. Może tobie dam cebulę. Dasz sobie zdrowie. I ty sobie weźmiesz cebulę. Też te cebule są takie mocno średnie, mocno na wyrost. Dobra, wygrywamy tutaj. Na luzie. Dobra, super. Tut. Mm, tutaj wymieniamy. Okej, sushi to jest chyba najlepsze, co mogło się trafić na królika. Kupmy sobie jeszcze ciebie i lecimy. Tak, nie miałem żadnego jedzenia. Ale dobra, ty zabijasz ich obu. No i to jest najważniejsze. Dobra, mamy to. Pięknie. Cudownie wręcz. Kolejna czekolada, dajmy tobie. Um, szczerze chyba nie. Bizon się trafił. To chyba też bez sensu. Kupmy tobie jeszcze tak. Zmieniłbym. To jest to, co daje zabawkę. Wow, jedna zabawka. Lisek kolejny. Zachowajmy sobie to. I teraz ty dostaniesz to. Super. Coś tam się boostuje. Okej. No i ty zginiesz znowu na hita. Ała. <laughs> Ale kombo potężne. No nie. dwa H P.
Sushi. Uuu, i trafiła nam się małpka. Małpka, małpka byłaby fajna. Dodałbym sobie ciebie, kupił małpkę. A zanim kupię małpkę, kupię sushi. I ciebie bym dał na przód. Kiedy mamy małpkę, kupiłbym jeszcze liska. Kolejny lisek. To ja mogę zachować. Chociaż wolałbym jakieś sushi. Grzybek. Okej, niech ma. Dostaniesz jeszcze dodatkowe zdrówko. Okej. O wow, jakie potężne zwierzaki już tutaj są. Bez szans w ogóle. O nie, jeszcze idę. O, ale źle. Dobra, przegrywamy to. Ale źle mi się gra tę paczkę. Wróćmy do menu. E, spróbujemy zagrać e, z widzami. Utwórz na nowej paczce. Dobra, więc widzimy się za chwilę. No to zaczynamy. Nie wiem, weźmy karalucha, jedwabnika może. No i ciebie. Zachowajmy kolejnego i lecimy do kolejnej rundy. Nazwijmy się Szybkie Bajgle. Idealnie. Najlepsze bajgle, szybkie. Dobra, lecimy w takim razie. Zobaczymy, co tym razem się wydarzy. Okej. Niestety przegrywamy. Nie wiem, totalnie. Kupmy ciebie. Kupmy ciebie. Zróbmy jeszcze tak. Zachowajmy karalucha. No i lećmy do kolejnej rundy, no. Nawzajem sobie dali. Dobra, jazda. Okej. A tutaj wygrywamy akurat. Ciężko było przegrać. Dobrze, super. Odzyskujemy zdrówko. Dajemy kolejnego karalucha. Mm, nic ciekawego, nic ciekawego. Również nic ciekawego. Hmm. Kurde bela, no powiem, że mocno kiepsko. Zrobiłbym może tak i kupił ciebie. Mm, I może połączmy was od razu, żeby ten dostał boosta. O, i zachowajmy sobie ciebie i jabłuszko zachowajmy. Dobra, zawsze coś. Lecimy do kolejnej rundy. Od razu się zaczęła przy okazji. Okej. No dobra, wygrywamy, super. Kupujemy sobie króliczka, kupujemy sobie jabłuszko na ciebie. E, kolejne jabłuszko kupujemy na ciebie. No i lecimy do kolejnej rundy.
Pierwszy stopień sklepu plus jeden. Okej. Dobra, jazda. Ajajaj, ale postrzelał. A dobra, ale ostatecznie remis. Tut. Kupmy sobie meduskę. Wymieniamy. Nic ciekawego, wymieniamy. Kupmy sałatkę. Wymieniamy, cię może zachować. Jabłuszko. Kolejny karaluch. No i dobra. A i nie zachowałem sałatki, powinienem zachować. No cóż, lecimy do kolejnej rundy. Dobra, lecimy. Okej. Tutaj nawet fajno, bo się troszkę wyleczyliśmy. A tu i tak padnie. No i ostatecznie wygrywamy. Super, nasz królik wygrywa. Karaluch, cyk. Dostajesz boosta. Uuu, i mamy tę zabawkę, możemy wziąć. Robimy jeszcze tak. Dobra, teraz bym sprzedał sobie może tego jedwabnika. Też kurde, trochę szkoda. Waliłbym ciebie i kupiłbym tę zabawkę. Daj sojusznikowi maksymalnie z przodu profit melon. Zadaj sześć punktów obrażeń z najmniejszym zdrowiem ostatniemu przeciwnikowi. Najniższym zdrowiem może weźmy. I dajmy sobie tobie plusa. No i lecimy do kolejnej rundy. Okej. No i dostał. Auć. Trochę oberwałem. O, ale ostatecznie wygrywamy, więc wyszło na plus. Super. Sałatka, oczywiście, że tak. Jedwabnik kolejny. Weźmy. Nic ciekawego tutaj. Kolejny jedwabnik. Przywołanie sojusznika, skopiuj profit, nie. Zachowajmy jabłuszko. Lecimy do kolejnej rundy. Okej. Kurczę, jeden zdrowia zaś. Ajajaj. Nie no, przegrywamy niestety. Znowu jeden zdrowia zostało. Unlocko troszeczkę. Dobra. Kupujemy sobie w takim razie kolejnego. I bierzemy sobie od razu, żeby... Ale nie, dalej nie ma sensu. Weźmy tak. Rzucamy sobie w ten sposób. O, i ten się trafił. Dobrze. Mm. Wymieniamy. Kolejny, kolejny. Super. Bardzo ładnie się trafiło. Dziękuję Wixa za Rajdzixa. Piąteczka. No i dobra, lecimy sobie do kolejnej rundy. Dobra, ruszamy.
Dobra, ty zabijasz, super. Nie no, tutaj w końcu chyba wygramy. Dobrze, udało się. Też też ledwo o jeden zdrowia, teraz w naszą stronę przynajmniej. Eee, teraz tak, kupujemy sobie ciebie. Weźmiemy sobie tutaj, żeby zadać dwójce, chociaż kurczę. Ja bym wziął teraz melon i kupił jego na początek, zamiast chyba karalucha. Tak, sprzedajemy karalucha i kupujemy sobie ciebie. Dałbym ci od razu plusa. Może jeszcze teraz dostaniemy plusa, super. Pięknie. No i co? Chyba lecimy do kolejnej rundy. No, jak najbardziej. Wy dostajecie w dwójkę melony, więc może być to naprawdę opłacalne. Dobra, jazda. Uuu, to będzie ciekawe. Teraz jeszcze dostaną po dwójce, a on jeszcze zboostuje. Ale dobrze. Ale siedzi teraz. Dużo boostów poszło. Dobrze. Mamy to. Teraz tak, kupujemy sobie meduzę. Kupujemy sobie królika. I kupujemy czekoladę na ciebie od razu. No jazda do kolejnej rundy. Nie ma co tutaj przedłużać zbytnio. Dobra, lecimy. Dobra. Wyginiesz na hita. Dobra, wygrywamy, super. Witaj tu, owkejeczka. Okej, tracimy, ale od razu kupujemy nowe. O, i... A za popsucie dostajecie melon. A, dobra, teraz dopiero dostajecie ten melon. Ja w ogóle nie zwróciłem na to uwagi. Weźmy sobie mieczyk w takim razie. E, nie, już raczej potem koniec. Róbmy tak. Super, że akurat ten dostał. Nic ciekawego. Mamy kolejnego. Dwa sushi, ale dobrze się trafiło. Oj, kolejne dwie meduski. Sojusznicza zabawka powtarza swoją zdolność na poziomie pierwszym. Mocne, podoba mi się. To zagra? Super Auto Pets. Okej. No, niestety się przebił. No tutaj niestety nie damy rady. Za mocne, za mocne jednak. Dobra, teraz tak, w takim razie ja bym sprzedał sobie... Ja bym sprzedał. Chyba królika najbardziej, ale najpierw zrobimy sobie boosty, sobie rzucimy. Robimy najpierw tak. Fistaszek. Uuu, fistaszek jest mocarny. Też dobry zwierzak. Aj, nie mam kogo sprzedawać aż, aż za bardzo.
Dobra, w następnej rundzie kupimy. Lecimy. Nie wiem, czy powinienem trzymać te meduzy. Te meduzy jakoś dużo mi chyba nie dadzą. jedenaście, siedemnaście to też nie są jakieś super statystyki. Jakaś małpka, kurde, ten mors jest mocny. Kurde, ciężko będzie to wygrać, mam wrażenie. No to jazda. O, dobrze, że mam tego. A, i tak oberwał. Okej. Kurczę, szkoda, że cztery H P zostało, ale ostatecznie wygrywamy, super. Straciliśmy zabawkę, więc to jest coś bez sensu. Może odzyskamy zabawkę. Teraz sprzedajemy sobie królika w tym momencie. Kupiłbym sobie ciebie i żeby fistaszek dostał. Dostała meduza z tyłu, którą sobie podboostujemy. Lisek już tak średnio. O, będzie pierwsze, że mors, drugie, że kolejny gawial, który da nam kolejną zabawkę. Dobrze, podoba mi się to. Dobra, teraz zaczynamy kolejną walkę. Ajajaj. O, ten dostał fistaszka. Dobra, giniesz. Kurczę. Za bardzo się podboostowali. To burrito jest mega dobre. Dobra, zróbmy tak. Kupmy sobie od razu zabawkę. Kupmy sobie ciebie. Pita to jest. Daj jednemu zwierzakowi profit pita. Jeden raz otrzymaj plus piętnaście zdrowia po otrzymaniu rany. Okej. Mogę dać to tobie. Spróbujmy. Może wystarczy ci zdrowia. Lecimy do kolejnej rundy. Tylko w sumie dwie osoby zostały. Ma tego skorpiona na początku. To jest akurat całkiem prosto do przejścia. No ale kurczę, Leonard no to ma kurde mocarne zwierzaki. Zobaczymy. Okej. W porządku. O, dobrze. Mm, i tak przegrywamy. Chyba tego nie wygram niestety. Kupujemy ciebie. Chyba nic z tego. Mors. Okej, to może mnie uratować. Kolejny mors. Kiedyś zrobimy sobie w ten sposób. Małpka. Byłaby też dobra. Dobra, lećmy, spróbujmy. Teraz mors daje tutaj dwójce fistaszki. I ta dwójka może to ogarnąć. No nic, no trzeba zaryzykować. Dobra, od razu lecimy.
Dobra, wy dostajecie w dwójkę fistaszki. Kurde, no zabrakło. Dalej zabrakło. Mogę dać go na początku po prostu. Spektatujemy oczywiście. Oj. No i otrzymaj. Nie ogarniam trochę tego zwierzaka. Jak on działa. Otrzymaj profit lub osłabienie. Znaczy osłabienie. Nie ogarniam tego. Kurde. Okej, dobra. Wygrał. Ale blisko było, kurczę, bardzo close runda. Dobra, więc tym akcentem będziemy sobie kończyć ten odcinek. Trzymajcie się widzowie i do kolejnej, kolejnych odcinków Super Auto Petsów. Elko.